Podsumowując, masz za zadanie przeniknąć do placówki górniczej, gdzie mamy nadzieję znaleźć Roberta i Siergieja. Spodziewamy się ciężkiego oporu separatystów i S dwadzieścia trzy.
Pójdę z Raquel przodem, żeby zbadać teren. Bądźmy w kontakcie radiowym.
Teren kopalni jest podzielony na dwie części. Powierzchnię oraz tunele na dole. Gdy dostaniesz się do tuneli, musisz radzić sobie sam. Postaramy się zabezpieczyć ci drogę ucieczki.
Użyj wszystkich swoich zdolności, John. Rozglądaj się i wykorzystuj otoczenie. Będę cię obserwować przez kamery na satelitach J S O C.
A, ważniaki łaskawie wyciągnęli drogie zabawki. Dobra, skończmy to wreszcie.
No, więc witam was w kolejnym odcinku. Wydaje mi się, że to będzie ostatni z fabuły podstawowej. Ale zobaczymy, co z tego jeszcze wyniknie. Na ten moment muszę przeniknąć do kopalni. Na obszar w sumie kopalni.
Jestem na pozycji.
Aczkolwiek...
Odbiór.
Ja też jestem gotowa. John, na zwiadzie zauważyłam faceta, który po wyjściu z windy zamknął ją kartą magnetyczną. Musisz zdobyć tę kartę, żeby dostać się do podziemi.
To komplikuje sprawę.
Dobra, skup się. Ten facet z kartą musi gdzieś tu być. Poszukaj ich przywódcy.
No. O, może mogę wyjść. Udało się. No, hop. Dobra, udało się wejść. Tutaj. Dobra, czy ktoś tu jest u góry? Dobre pytanie. Dobra, wchodzimy na górę. Patrzymy, kto tam jest, gdzie tam jest i w ogóle.
Jestem na miejscu. Widzę teren kopalni.
Dobrze. Spróbuj zdobyć kartę do windy od ich przywódcy.
Możliwe, że jest tam jakieś inne wejście. Musisz się rozejrzeć.
Snip, snop. Dobra.
Znalazłem kogoś z kartą.
Dobra. Zdobądź się.
Dobra.
Moździerze. Chyba od razu można ściągnąć. Bo ty tylko będziesz mi przeszkadzał i odkrywał to. Prawie mnie wychwy wychwyciłeś, byś cały tutaj w alarm wprowadził. Kolejny wróg oznaczony. Coś tu jeszcze jest. Nie wydaje mi się. Dobra. Rozpoczynamy więc trochę sobie. Dobra. Rozpoczynamy więc likwidację wrogów. Pyk, kolejny. Dobra. Dobra. Okej. Okej, kolejny ściągnięty.
Taradaram. Czas na ciebie. Ktoś tam jeszcze jest. Żeby się pozbyć od razu. Ciebie też.
O kurwa, to jest nasz. Dobra, sprawdź to i zgłoś się.
O, tu jesteś. Tył głowy. I ciebie się też pozbywamy. Dobra. Udało się bez najmniejszego problemu. Zobaczymy. Nie ma alarmu, jest tylko po prostu zaciekawienie ich. Tak bym to nazwał. Bo alarmu stricte nie wywołałem. Po prostu zwróciłem uwagę na to, że... Dobra. Mamy pistolero.
Dobra. Coś. Dobra. Yy. Dawaj mi kartę. Już więcej wrogów nie ma, bo tu wszystkich ściągnęła, ściągnąłem. Dawaj kartę. I teraz się okaże, co, co się będzie wiązać z tym, co tu się wydarza. Czy brać karabin, czy jednak...
Uważaj tam na siebie.
Okej.
Będziemy pilnować wyjść, ile będzie trzeba.
Powodzenia.
Co do diabła?
Przepięcie. Wybuchł jeden generator, może nawet więcej. Cała ta rozklegotana instalacja się rozsypuje. Ten wybuch wyłączył system chłodzenia reaktora. Siedzisz na bombie zegarowej.
Ile mi zostało?
Parę minut, godzin, nie wiem.
Zacznij mówić. Ja pierdolę.
Stacjonują tam.
Dobra. Gdzieś tu.
Dołącz do rewolucji. Wkrótce wygramy. Pewnie. Jebane skurwysyny.
Hmm, chyba miałem gdzieś kamyszka.
Ah, ten ruski szmel znowu się zaczął. Chyba coś słyszałem.
Zacznij mówić.
Twój cel jest tam. Te przerażające twarze. Ciągle widzę je we śnie. Dołącz do rewolucji. Wkrótce wygramy. Pewnie. Jeban.
Dobra.
Uwaga! Wykryto intruza.
To nie jest źle, wydaje mi się, że może i wykryli mnie, ale...
Przeciwnik musi gdzieś tu być. Przeszukać teren.
Uwaga! Intruz na poziomie reaktora.
Dawaj.
Uwaga! Reaktor niestabilny.
Co tam się dzieje?
Reaktor jest niestabilny. Niedługo stopi mu się rdzeń, muszę go wyłączyć.
Dobra, to jest teraz najważniejszy cel.
Uwaga! Przegrzanie rdzenia reaktora.
Robert i Siergiej muszą zaczekać.
Będę wspierać Johna.
Nie! To zbyt niebezpieczne.
Spróbuj mnie powstrzymać.
Powiedziałem nie!
Uwaga! Wieżyczki obronne Uwaga! Wyłączone. Krytyczna temperatura rdzenia.
Czekam na ciebie, bracie. Na pewno wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Uwaga! Automatyczne wyłączenie nieudane. Uwaga! Rozpocząć ewakuację pracowników. Uwaga! Krytyczna temperatura rdzenia. Uwaga! Automatyczne wyłączenie nieudane. Uwaga! Krytyczna temperatura rdzenia.
Okej.
Uwaga! Automatyczne wyłączenie nieudane. Uwaga! Krytyczna temperatura rdzenia. Uwaga! Automatyczne wyłączenie nieudane. Uwaga! Krytyczna temperatura rdzenia. Uwaga! Automatyczne wyłączenie nieudane. Uwaga! Krytyczna temperatura rdzenia. Uwaga! Automatyczne wyłączenie nieudane.
A w złą stronę poszedłem, okej.
Uwaga! Krytyczna temperatura rdzenia. Uwaga! Automatyczne wyłączenie nieudane.
O!
Uwaga! Krytyczna temperatura rdzenia. Uwaga! Automatyczne wyłączenie nieudane. Uwaga! Krytyczna temperatura. Uwaga!
Uwaga! Automatyczny alarm nieudany.
Nie wiem, nie zabijaj mnie! Nie mamy broni!
Uwaga! Krytyczna temperatura rdzenia.
Za chwilę tam będę. Nie rób niczego głupiego. John?
Uwaga! Automatyczne wyłączenie nieudane.
Czy nie słyszysz alarmu, Robercie? Reaktor w stanie krytycznym.
No to go wyłącz.
Nie mogę. Żeby zapobiec stopieniu reaktora, trzeba wejść do środka. To samobójstwo.
Nie odejdę, póki tego nie załatwię.
Niby czego? W przeciągu kilku minut reaktor wypełni całą kopalnię zabójczym promieniowaniem. Jest już po zabawie.
To tym bardziej on powinien do nas dołączyć.
Szlag! Wyto.
Niechcący słyszałem, że rozmawiacie o mnie.
Jeszcze jest czas, John. Możesz się przyłączyć.
Czy ty wiesz, o czym mówisz? S dwadzieścia trzy to są terroryści.
I co z tego? Walczą o lepszy świat.
Do cholery, Robert, oni cię wykorzystują. Nie myślałeś, co się stało z Milą?
Próbuję tobą manipulować, Robercie.
Zabili ją, Robert. Stowarzyszenie dwadzieścia trzy chciało cię złamać, zniszczyć i odtworzyć na własne potrzeby.
Mila została zabita przez promieniowanie wkrótce po tym fiasku z dronem w Kongo. Próbowaliśmy pomóc. Umarła w twoich ramionach.
Stany nigdy nie atakowały dronami Kongo. Flostow sam ją porwał i otruł. Po to, żeby cię złamać. On to nazywa filarem. Mogę ci to udowodnić.
Siergiej?
Próbuję tobą manipulować. Robert Nord jest martwy.
To prawda?
Ty jesteś Armazji ze Stowarzyszenia dwadzieścia trzy. Razem możemy...
Czy to prawda?
Tak. Jej śmierć była niestety konieczna. Musieliśmy uwolnić cię od przeszłości, Robercie.
Robert!
Zabrali mi ją. Zabrali mi wszystko, co miałem.
Robert, musimy już iść.
Nie mogę. Nie mogę. I tak już za późno.
Więc spróbujmy może chociaż uciec.
Racja. Okej. Racja.
Dobra, idziemy.
Wybacz mi, John. Pozdrów ode mnie mamę.
Robert!
John, jesteś cały?
Robert! Co ty kurwa robisz?
John, nie!
On zginie!
On już jest martwy. Przykro mi, ale tak jest. Nic nie poradzisz.
Robert!
Jest bezpiecznie. Wróć do domu, John.
Dalej, John. Musimy stąd iść.
Taki trochę lipny bym powiedział koniec, no taki... No w sumie nic, nic więcej nie wiemy, tak jakby no... Nic specjalnego się nie wydarzyło pod koniec, no ten reaktor tylko, niby Flostow jest... No bity, nie będzie już tych specjalnych żołnierzy. Nasz brat skonał, ratując yy, nas w sumie, ale no... Taki trochę mydły ten koniec moim zdaniem. On nie jest jakiś, no nie jest jakiś super zły, ale taki dziwny. On taki trochę nie ma... Nie klei mi się to troszkę tak, na jako koniec takiej gry. Gdzie szukamy tego brata, tu chcemy tego i to w ten sposób się kończy, gdzie to nasz brat tak naprawdę wszystko zrobił pod koniec. Jakby my nic nie zrobiliśmy oprócz przedostania się do niego. No i nic nie osiągnęliśmy. No Flostow niby jest powstrzymany, ale brata straciliśmy już na dobre. Reaktor jest zatrzymany, ale szczerze mówiąc nie wiem, co mam na tym, na, o tym myśleć. Mówię, taki trochę dziwny koniec, no taki pół na pół mi się podobał. Ogólnikowo gra bardzo mi się podobała. No ale ten koniec to taki... Mogliby jednak... Mógłby tu być inny koniec. Jakiś coś, coś mi się wydaje, że wtedy by trochę lepiej to było odbierane. Ten koniec... Wydaje mi się, że on jest taki trochę właśnie taki... Ciężko w ogóle to opisać słowami. Także no cóż, no. Mam nadzieję, że seria się wam podobała. Yy, czeka na, czekają nas jeszcze chyba dwa dodatki, jak dobrze pamiętam. O Lidii i o właśnie naszym bracie. Zobaczymy, na czym one polegają. Także to nie jest jeszcze stuprocentowy koniec tego wszystkiego, co tu działamy. Ale już blisko. Nie wiem, jakie długie, jakie długie są te dodatki. No ale się to, to się przekonamy w trakcie. Także do usłyszenia w następnym odcinku. Dalej z tej gry, ale z dodatku. Trzymajcie się. No i cześć.
Zaraz będziecie w bazie. Dokładnie za siedemnaście minut.
Jasne.
Dobrze się spisałeś. Praca z tobą to dla mnie zaszczyt.
Co zrobisz teraz?
Znajdę ich wszystkich. Członków stowarzyszenia. Dorwę ich. I zapłacą mi za wszystko.